Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj postaram się nagrać um, film pod tytułem Mój dzień na Fashion Weeku, ponieważ um, jadę sama, to znaczy no nie sama, tylko z całą naszą wrocławską ekipą i właściwie wyjeżdżamy dosyć późno, jedziemy tylko na jeden dzień, ale bez rudzielca to wezmę kamerę w rękę i postaram się dzisiejszy film zrobić tak vlogowo, żebyście zobaczyli, jak od początku do końca nasz taki dzień na Fashion Weeku wygląda. W tej chwili jest godzina jedenasta, wyjeżdżamy z Wrocławia, przed nami jakieś dwie, myślę trzy godzinki drogi, bo teraz do Łodzi jest autostrada i widzimy się już za chwilę w Łodzi.
Te kocie łby.
Dobra, cicho, teraz mówię. I już jesteśmy poprzebierani, podomalowywane, że tak powiem. Ania ubiera buty, zakłada buty, nie? Bo ubrać to możemy sobie choinkę. I już zmierzamy właśnie na teren, <laughs> na teren Fashion Weekowy, także jedziemy. Już jesteśmy. Tym razem Fashion Week się odbywa przy ulicy Łąkowej w przestrzeniach Double Tree by Hilton. To jest w ogóle nowa lokalizacja, także jestem bardzo ciekawa, jak to wszystko wygląda. No i teraz już w szpilkach, w garniturze lecę za dziewczynami, idziemy odebrać akredytację, bo zawsze zaczynamy od akredytacji. Już jesteśmy tym razem przed wszystkimi wejściami. Właściwie stoi znowu stary, dobry namiot. To jest ten taki namiot z pierwszych edycji Fashion Weeka, który ja z takim trochę ciepłym w sercu, że tak powiem, wspominam. Także teraz akurat zaczął się pokaz, więc ludzi tutaj nie ma, ale tym razem też są takie bardzo industrialne tutaj klimaty, co generalnie daje taki całkiem sympatyczny, modowy, kreatywny klimat. I e, szybko wam powiem, co mam na sobie, bo dzisiaj jestem w garniturze M M Shopowym w truskawki, z tym, że spodnie były dokładnie szyte na miarę, na mój wymiar, także w ogóle to są takie klasyczne, wysokie cygaretki. Czuję się w tym zestawie świetnie, no i pewnie wiele Was zauważyło moją fryzurę, czyli taką małą, dużą zmianę. Już widziałyście ostatnio na Insta i na fejsie, że ścięłam mocno włosy, zrobiłam sobie mega grzywę, no i kiedy mam je w naturalnym nieładzie, to wyglądają mniej więcej tak jak właśnie dzisiaj. Także tutaj szpilki do tego jeszcze wygodne, wiem, że cały dzień wytrzymam na szpilkach Hegos moich czerwonych, nowych, no i kopertówka Monki nieśmiertelna, co Fashion Week, co jakaś impreza, mam ją ze sobą, czarna będzie mi pasowała po prostu idealnie. Także my lecimy dalej. Lecimy po showroomie, Ania teraz będzie nagrywać swoje materiały. Ja dziś robię tylko backstage, czyli tylko moje ulubione, a właściwie nie ulubione, bo takich filmów rzadko kręcę, takie vlogi, żeby było dużo gadania, mało mnie. A dzisiaj będzie więcej gadania, więcej pokazywania. W każdym razie już tutaj weszłam do showroomu. Nie jest w sumie duży, jest taki mały, bym powiedziała. Mały jest ten showroom, a zaraz się przejdę. Niech Ania sobie nagra, co tam ma do nagrania i pójdziemy zobaczyć, co fajnego w tym showroomie tym razem się znajduje.
Mierzę super narzutkę folkową, narzutę właściwie taką, coś takiego na jeans. To jest polska projektantka Maria Fedro. Także chyba sobie wezmę, kurczę, strasznie mi się podoba. To jest taki, myślę, bardzo, bardzo mój klimat. Jeszcze sobie coś pomierzę, nie wiem w sumie na co się zdecyduję, zobaczymy. Um, jesteśmy przed moim pierwszym, a ani którym? Też pierwszym pokazem Berenika Czarnota.
Pierwszym.
Zaraz zaczynamy, ludzie się schodzą i...
I schodzą.
No i co? I schodzą. <laughs> I schodzą, tak. Fajnie tu wszystko wygląda, chociaż jest mniej miejsca niż zazwyczaj, nie?
Jest ogólnie mała, mniejsza przestrzeń, zobacz, jest wybieg nawet krótszy chyba.
No, chyba jest krótszy, tak, dokładnie.
Ale jest tak przytulnie, jest tak bardziej... Mm,
Że będzie wyglądać, mimo tego, że będzie na przykład mniej ludzi, że jest ich więcej, więc myślę, że dla projektanta będzie to fajniej wyglądało potem na zdjęciach.
tak. O, tam Mary siedzi.
Tak?
Hmm?
A w pierwszym, mamy w trzecim, ale przynajmniej wyżej, nie? Będziemy widzieć.
Ale lepiej będzie widać całe sylwetki.
Dobra, fajnie. To zaczynamy pokaz.
Ladies and gentlemen, please take your seat now.
Bienvenue, vous entrez à Universal Mind Control.
Panie i panowie, proszę zająć miejsca. Za chwilę zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy.
Kolejna strefa. Tutaj jak się wychodzi z głównej hali pokazów, Ania dalej kręci dziewczyny, co mają na sobie tym razem. Kingę i Wiktorię. Dziewczyny mają świetne stylówki, ale tam Ania będzie je kręcić i czas leci. W ogóle taki śmieszny będzie chyba ten vlog, pomieszany. Robimy zdjęcia na Facebooka. Ania sobie robi na takiej ładnej ścianie, bo tutaj to wygląda jakby... Ale tu będzie ładnie chyba jak będzie zielono już później. W każdym razie robimy, robimy zdjęcia i lecimy dalej. Już jest wieczór, jak widzicie buty zmienione. Niestety nie wytrzymałam na obcasach, kostka moja nie daje rady, więc...
Cześć, przepraszam.
Cześć! Jesteśmy przed pokazem Ewy Minge. Już jest dziewiąta, po prostu to jest takie szaleństwo, jest taki ścisk, taki tłok, że mi się przypomniały edycje sprzed dwóch, trzech lat, kiedy wszyscy się tak tłoczyli strasznie. A naprawdę jest bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo ludzi i mało miejsca, są wąskie korytarze.
Strasznie mało.
Tak, no ale my już siedzimy i czekamy, niedługo pewnie zacznie się pokaz.
Cześć, żegnam się z wami już po bardzo długim dniu. Jest około chyba w pół do jedenastej. Jestem akurat w strefie niebieskiego światła, niezbyt sprzyjającego, ale mam nadzieję, że mój film wam się podobał. Taka relacja z ręki, no taka nie jak u mnie zazwyczaj, ale myślę, że coś fajnego z tego wyjdzie. To znaczy taką mam nadzieję. Także my już e, się zbieramy, już mnie wołają, bo już chcą wracać, jeszcze zahaczymy o coś do jedzenia i potem wracamy do Wrocławia. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moim następnym filmie. Pa, pa!